Cześć, witaj w Przedsiębiorczym Poradniku. Dziś temat urzędowy, ale bardzo ważny. Zmiany w klasyfikacji P K D, czyli Polskiej Klasyfikacji Działalności, które weszły w życie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Co się zmieniło i na co trzeba uważać, prowadząc firmę? P K D to zestaw kodów, które opisują, czym zajmuje się Twoja firma. Wskazujesz je przy zakładaniu działalności, a potem mogą decydować między innymi o obowiązku posiadania kasy fiskalnej, dostępnych dotacjach, a nawet o tym, czy rząd uzna Twoją działalność za branżę ryzyka. Nowelizacja P K D ma na celu dostosowanie klasyfikacji do rzeczywistości gospodarczej. Pojawiły się nowe kody, a niektóre zostały usunięte lub połączone, a inne jeszcze zmieniły nazwę lub zakres. Przykład? Działalności cyfrowe, e-commerce, usługi online otrzymały bardziej szczegółowe oznaczenia. Zaktualizuj dane w C I D G lub K R S. Jeśli P K D w Twoim wpisie będzie nieaktualne, urząd może zakwestionować Twoją działalność albo odmówić dotacji.
No!
Przemyśl, czy Twoje główne P K D nadal odzwierciedla Twój realny biznes. Główny kod P K D często ma znaczenie przy kontrolach czy rozliczeniach. Uważaj przy wnioskach o dofinansowania. Nieprawidłowy kod może Cię wykluczyć z naboru lub automatycznie obniżyć szanse. Skonsultuj się z księgowym lub prawnikiem. Szczególnie jeśli masz działalność wielobranżową albo wchodzisz w nisze cyfrowe, warto mieć pewność, że wszystko się zgadza. Zmiany P K D w dwa tysiące dwudziestym piątym roku to nie tylko formalność. To realny obowiązek i potencjalne ryzyko, jeśli coś przeoczysz. Sprawdź nowe klasyfikacje, przeanalizuj swój wpis i przygotuj się zawczasu. To uchroni Cię przed problemami z urzędami i zapewni spokojne prowadzenie działalności.